Siemaneczko, z tej strony Cookers. Właśnie robimy mechaniczne sprawy związane z Fordem.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive.
Za oknem jesień. Dni są coraz krótsze, wieczory coraz zimniejsze. Lubię taki klimat, a najbardziej lubię wracać do ciepłych wspomnień minionego lata. Zatem zapraszam Was na wycieczkę do północnej Kornwalii, a dokładnie do słonecznego Woolacombe, gdzie spróbujemy kornwalijskich przysmaków, sprawdzimy, co piszczy w piachu na lokalnej plaży, wybierzemy się na pieszą wycieczkę wzdłuż klifów i sprawdzimy, jakie perełki skrywają zakątki oddalone od skupisk turystów. Ale to nie wszystko. Zresztą, co ja będę tyle gadać? Przenosimy się do Kornwalii.
I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky.
Siemaneczko, z tej strony Aśka.
I Bartek, siemanko.
Podróże po chmurze. Witamy Was w ten piękny, słoneczny piąteczek. Jest samo południe. Spakowaliśmy się do Forda i ruszamy do północnej Kornwalii, a dokładnie do Devon. W planie mamy jakieś wykopki, trochę latania dronem, trochę pochillujemy, trochę pozwiedzamy, na pewno nie będzie nudno, może znajdziemy jakieś skarby, także zostańcie z nami. Korki, jak widzicie, są niesamowite, więc nie tylko my mamy plan wydostać się z miasta na weekend. Zatrzymaliśmy się jeszcze na serwisie. Właśnie sobie uświadomiłam, że właściwie nigdy nie zabraliśmy Was na serwis w Anglii. A wygląda to tak jak właśnie tutaj dookoła, że mamy pełno restauracji, jakichś kawiarenek, sklepików. <laughs> Można zamówić jakiegoś niezdrowego fast fooda.
McDonald's. McDonald's.
<laughs> I są to naprawdę takie wielkie serwisy, że naprawdę wiele potrzeb tutaj można sobie załatwić. Także my już mamy swoje jedzonko i pędzimy dalej.
Against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay.
From Poland. <laughs> Yeah.
Powiem wam, że nie było łatwo, nie było przyjemnie, ale w końcu się udało. Dojechaliśmy do północnego Devon. Zostało nam dwadzieścia minut jazdy do miejscowości Woolacombe, gdzie właśnie zmierzamy. Jest to mała wioska angielska, a dokładnie resorcik z piękną plażą podobno. Zobaczymy, czy faktycznie jest taka piękna. A tak właściwie byliśmy już w tych rejonach. Jeżeli byście chcieli zobaczyć odcinek z Combe Martin, linka macie tutaj. Bardzo też przyjemna miejscowość, którą też z czystym sumieniem możemy wam polecić. My tymczasem lecimy dalej i widzimy się na miejscu.
No i w końcu jesteśmy w Woolacombe. Pogoda nam się troszkę popsuła, przyszła mgiełka. Jak tam, Bartek?
W porządeczku, szuka...
Jak myślisz, będzie co pokopać?
No nie, znaczy pokopać jest co pokopać, bo plaża jest duża, ale gdzie tu się ustawić? Od czego zacząć?
<laughs> Dokładnie. Jak widzicie, plaża jest podzielona na dwie części. Na jednej części plaży można wchodzić z psami, na drugiej nie. Tutaj płynie taka rzeka, z mnóstwo surferów. Naprawdę ludzi jest multum, mimo że już zeszło słoneczko. Nie spodziewałam się, że będzie aż tyle osób, ale plaża jest fajna, przestronna, bardzo piaszczysta. Za mną są wydmy, tam te niebieskie budyneczki to toalety, bardzo blisko do plaży. O, i tutaj to ciekawie wygląda, jak ta rzeka sobie wpływa do Oceanu Atlantyckiego.
I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it.
Plaża naprawdę fajna, piaszczysta, dużo osób tam było, bardzo dużo surferów, wiele się dzieje, bardzo przyjemna. Ja wykopałam dwa funty po funcie, do tego miałam chyba dwadzieścia pensów, takie dość stare, do tego miałam dwa pensy, pensa i jakąś zagraniczną monetkę, ale to dopiero jak się do niej dobiorę, dowiem się, co to było. Bartek też wykopał kilka moneciaków, plus znalazł swój, rozpoczął sezon sreberkiem, znalazł srebrny kolczyk i dodatkowo wykopał jeszcze zatyczkę nieopodal do tego kolczyka, także super. A my w tym czasie właśnie jedziemy na kolejną plażę, na której zostajemy na nockę. Bartek, pamiętasz, jak ona się nazywa?
Lee Bay albo coś takiego. Znaleźliśmy ją na Park for Night.
Oh my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt.
Dotarliśmy już na Lee Bay i na Lee Way znajduje się taki mały parking za mną. I to jest właśnie ten parking, gdzie można zostawić samochód na noc. Stamtąd z góry przyjechaliśmy i tutaj się skręca pierwsze w prawo i właśnie jest footpath to Lee Village i tam się właśnie idzie do wioski przez ten parking. No a my tam będziemy kimać. Tam jeszcze wyżej, gdzie stoi samochód, też jest taki mały parking na dwa samochody, ale podejrzewamy, że to jest prywatny podjazd. Także nie jest to piaszczysta plaża. Kamerdały robią robotę, naprawdę fajnie to wygląda. Wielkie głazy za nami. Super taka wioska, taka malutka. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Chyba jest około siedmiu domów, tak fajnie rozłożone dookoła zatoki. W każdym mają jakieś lampeczki, takie fajne białe okna, taki fajny wiejski klimacik. Wygląda to naprawdę przyjemnie. Chyba się spóźniliśmy na zachód słońca. Idziemy się rozejrzeć po okolicy. Idziemy pod taką ostrą górę. No i mamy nadzieję, że warto się tutaj przemęczyć, wspiąć i że będziemy mieć zacny widoczek z góry na te piękne skały w zatoce na dole.
Mm, I know you've tried so hard. Mm, I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright.
Dzień dobry, w ten piękny, słoneczny dzień. Jest sobota rano. Pozbieraliśmy się rano na parkingu, wypiliśmy herbatkę i zapakowaliśmy się do Fordzika. Mamy plan wejść dzisiaj na widoczek. Nazywa się to Morte Point i stamtąd będziemy mieć piękny widoczek na zatokę na dół, na skały. Także zobaczymy, jak to wygląda już wkrótce. Hej! I udało nam się dorwać wegańskie ciepłe śniadanko. Co tam masz, Bartuś?
Wegańskiego pastry.
To takie właśnie typowo kornwalijskie. Tutaj są bardzo popularne takie pastry. Takie ciasto za, za, z zapiekanymi
Warzywka, a wszystko jest w cieście jakimś
jakimś. <laughs> I są bardzo dobre.
owijane.
Taki pieróg.
Ale gorący, uf.
<laughs> Ale gorący, tak. Uh, super. No i co? Lecimy do auta i pędzimy na ten widoczek. Morte to taka mała wioseczka, ale to to bardzo przyjemne. Żeby tutaj wjechać, trzeba jechać naprawdę wysoko pod górę. Tutaj mamy jakiś kościółek, dzwony biją. A my się kierujemy tam na dół, bo w połowie drogi widzieliśmy znak, że jest właśnie Morte Point Trail, więc stamtąd będziemy ruszać. Tą drogą przyjechaliśmy z wioski Morte i tu kierujemy się na dół na Kofa. Półtora kilometra, kilometr sześćset. Pięknych widoczków.
Przyjemny spacerek wokół kwitnących żółtych kwiatków. Nie wiem, nie mamy pojęcia, jak się nazywają. No,
Może to są jakieś żywokosty?
może jakieś żółtokosty. Ładna pogoda, niezbyt dużo ludzi.
Fale tak fajnie sobie szumią w tle cicho.
Przyjemny spacer.
Tam za mną może być słabo widać, bo świeci strasznie słońce. O, właśnie gdzieś tam. Widać świetnie latarnię morską. Mega przyjemna trasa. Naprawdę niewysokie wzgórza, każdy sobie da tutaj radę. Nie ma jakichś kamerdołów.
A ta latarnia nazywa się Bull Point.
O, właśnie. Dobrze, spotkaliśmy Bartka, który jest dobrze <laughs> doinformowany.
Siemaneczko, cześć, cześć. Co ty, co ty, co ty tu robisz?
<laughs> Siemaneczko, siemaneczko.
Cześć.
<laughs> Także jak widzicie, wybierając się do północnej Kornwalii, mamy naprawdę wiele atrakcji do zaoferowania, są naprawdę piękne widoczki, taki... Nawet myśleliśmy, że to będzie no jakiś tam punkcik do zobaczenia, przejdziemy się, a naprawdę warto. Są piękne widoki, piękne tereny. Tutaj dookoła jest po prostu pełno takich super fajnych punktów, gdzie właśnie jest fajna plaża, fajny punkt widokowy.
Na pół, północ, północnym Devon, Kornwalii.
Także planując sobie wakacje w Kornwalii, warto sobie poświęcić troszkę więcej czasu, żeby poodwiedzać tutaj tych różnych miejscówek, które nie są aż tak jakoś bardzo popularne. Bardzo się cieszę, że tutaj trafiliśmy. I z Morte Point idziemy jeszcze na tą latarnię morską, którą Wam wcześniej pokazywaliśmy. E, sprawdziliśmy na Google Maps pieszo i powinno być to około czterdzieści pięć minut, żeby tam dojść. A tutaj naprawdę są takie fajne kanały w tych skałach porobione. Naprawdę świetnie to wygląda. Łodziami sobie ludzie pływają. Może można tutaj z jakiegoś okolicznego miasteczka sobie taką wycieczkę kupić. Podejrzewam, że tak.
Dotarliśmy do Bull Point. Tutaj właśnie morze jest wyścielone mnóstwem takich różnych skał, które są cmentarzyskiem dla setek statków, które tutaj zatonęły, niestety się roztrzaskały. I właśnie w tym celu, żeby zapobiec temu, została wybudowana latarnia, do której zmierzamy. Można tutaj zejść na dół, żeby poszukiwać morskich amonitów, rozgwiazd i jakichś innych morskich ciekawostek. Tutaj też właśnie, jeżeli są niskie pływy i zejdzie się na dół, można zobaczyć wrak statku niemieckiego, który zatonął tutaj w tysiąc dziewięćset czternastym roku. A pomiędzy Bull Point warto wypatrywać foczek, ponieważ jest to miejsce, gdzie lubią sobie chillować. Bull Point to taka nieduża latarnia morska. Niestety jest prywatna, nie można wejść na jej teren, ale można sobie przejść dookoła, są naprawdę fajne widoczki, fajnie ją widać z daleka. Tutaj jak widzicie jest takie fajne dojście wśród tych żółtych krzaków. No a my tymczasem już zmierzamy z powrotem na parking do Mortehoe i będziemy udawać się na kolejną plażę. Albo będziemy wracać z powrotem do Woolacombe, zaraz zdecydujemy.
Siemaneczko, dotarliśmy do Forda jakiś czas temu. Byliśmy jeszcze w lokalnym sklepie, kupiliśmy lokalne piwko, które wypijemy na lokalnej plaży, gdzie byliśmy wczoraj. Jedziemy znowu do Woolacombe, porelaksować na plaży. Ładna pogoda jest, co prawda mogłoby być troszkę cieplej, ale jest spoko. Parking opłacimy sobie za znalezione, zjemy sobie tam kulturalnie, może wieczorkiem coś poszukamy. No i pomyślimy, czy wracamy dzisiaj, czy wracamy jutro, to jest jeszcze sprawa otwarta. Mam nadzieję, że w miarę podoba Wam się odcinek. Postaramy się go skończyć z przytupem.
Yeah. Wait. Yeah. Look, I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth. Ten toes deep,
Siemanko, jak widzicie, znowu jesteśmy na plaży Woolacombe, znowu na wykopkach. Tym razem ja znalazłam sreberko, już wam pokażę, co mi dzisiaj wpadło. Niewiele, dużo śmieci tak naprawdę, ale najważniejsze, że ja też zaczęłam sezon od sreberka. Tutaj mam próbę, pewnie nie będzie widać, ale Mam tutaj jeszcze dodatkowo e, starego funta, pensika, pensika, jakąś starą monetę. A to chyba też będzie pensik. Kolejnego pensika, kolejnego pensika, pięć pensików. A tak poza tym to jestem łowcą a, tych cholernych, zardzewiałych śledzi. Mam ochotę jeszcze pokopać, ale to zaraz, po zachodzie słońca, bo wygląda pięknie. Także jeszcze tutaj polatamy dronem, nagramy, jak to pięknie wygląda, a potem pakujemy się i wracamy do kociaków.